Dzień dobry. W tej lekcji małe zadanie, abyś mógł przećwiczyć to, co poznaliśmy do tej pory. Tutaj mamy zadanko, czyli tak naprawdę ten kod, który widziałeś w poprzedniej lekcji. Mam nadzieję, że zrobiłeś to już wcześniej, w poprzedniej lekcji, czy po tamtej lekcji. Jeżeli nie, no to chciałbym, abyś to zrobił w projekcie w TIA Portal. Wiesz, jak modyfikować zmienne, czyli jak ustawić zmienną M8.0, żeby była jedynką, zrobić modyfikację przez Watchtable, aby w networku drugim bloczek move został zrealizowany. Na bloczkach move będziemy robić kolejne zadania, więc warto, abyś to przećwiczył i umiał się tym posługiwać. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnej lekcji.